To było kilka lat temu, kiedy wynajmowałem jeszcze małą kawalerkę w starym bloku z wielkiej płyty. Któregoś dnia właściciel powiedział mi, że jedno mieszkanie, 12A, też się zwolniło i mogę przenieść się tam za niższy czynsz. Brzmiało super, ale dopiero później dowiedziałem się, dlaczego tak bardzo chcieli je komuś wynająć. Wprowadziłem się wieczorem 12. A było na końcu długiego, ciemnego korytarza. Jedyna żarówka mrugała jak w horrorze, ale na początku myślałem, że to po prostu stary blok. Mieszkanie wyglądało normalnie. Kuchnia, łazienka, mały pokój. Ale jedna rzecz mnie od razu uderzyła. Drzwi do garderoby były zamknięte na klucz. A klucza nie dostałem. Właściciel powiedział tylko: tego nie otwieraj. Tam jest skrzynka stara, lepiej nie ruszać. Wtedy jeszcze mu wierzyłem. Pierwszej nocy obudził mnie dźwięk, dokładnie 0:57. Pamiętam, bo spojrzałem na telefon. Dźwięk był jak szuranie, takie wolne, ciężkie, jakby ktoś przesuwał mebel. Tylko że to dochodziło z wnętrza garderoby, tej zamkniętej. Wstałem, podszedłem i przyłożyłem ucho do drzwi. W środku było zupełnie cicho, a kiedy odszedłem, dźwięk zaczął się znowu. Szybciej. Wróciłem do łóżka, bo stwierdziłem, że może to stary budynek. Ale druga noc była gorsza. Druga noc dźwięk zmienił się w szept 0:57. Tym razem było jak mówienie, ale tak ciche, jakby ktoś szeptał zza ściany. Pu, pu, pu. Serce waliło mi jak szalone. Złapałem za klamkę garderoby. Zamknięte. Postukałem. Szept ucichł. Nie spałem do rana. Trzecia noc. Coś zapukało do mnie i nie mówię o drzwiach wejściowych. Puk, puk, puk. W łóżku poczułem zimno. Spojrzałem. Drzwi garderoby drżały, jakby ktoś od środka delikatnie uderzał w nie palcem. Nie otworzyłem. Nie byłem idiotą. Przykryłem się kołdrą i po prostu czekałem, aż przyjdzie poranek. Czwartej nocy stało się coś, czego nie da się logicznie wytłumaczyć. Obudziło mnie nie dźwięk, tylko światło. Z garderoby. Spod drzwi sączyła się bardzo jasna smuga, jak z latarki. A do tego krok. Jeden, powolny, centralnie za tymi drzwiami. Czułem, że ktoś tam stoi. Tak blisko, że gdybym otworzył drzwi, twarzą w twarz zobaczyłbym tę osobę. A może coś gorszego. Wtedy pierwszy raz poczułem prawdziwy strach. Taki, że ciało robi się lodowate, a ręce drżą same z siebie. Wstałem, podszedłem do drzwi garderoby i zgasło. Ciemność. Piątego dnia poszedłem do sąsiadki, starsza pani z mieszkania obok zaprosiła mnie do środka.
Zapytałem o garderobę. Powiedziałem, co słyszę, na co ona tylko spojrzała na mnie z takim współczuciem, że aż zrobiło mi się gorzej. O, kochanie, westchnęła. Ty jesteś teraz w 12A? Tak. Zbliżyła się do mnie i mówi szeptem. Tam kiedyś mieszkał chłopak. Sam, cichy, uprzejmy. Nikt nie wiedział, że miał problemy psychiczne. Pewnej nocy zamknął się w tej garderobie. I co? Zapytałem, choć już nie chciałem wiedzieć. I już nie wyszedł. Zatkało mnie. Zmarł? Spytałem. Zaginął, poprawiła. Znaleziono tylko ślady. Wszystko wyglądało tak, jakby wyparował. A jego rodzina kazała zamknąć garderobę i nikomu jej nie otwierać. Ale jak mógł zniknąć z zamkniętego pomieszczenia? Pani tylko pokręciła głową. Do dziś nie wiadomo. Szósta noc, najgorsza. Znowu 0:57. Nauczyłem się bać tej godziny. Najpierw było szuranie, potem szept, potem światło, a potem odgłos oddechu. Tak bliski, tak realny, jakby ktoś stał za drzwiami garderoby, opierając się czołem o drewno i oddychał ciężko, wyraźnie jak człowiek, który zaraz coś zrobi. Stałem w ciemności, w bezruchu i nagle klamka drgnęła. Powoli, jakby ktoś ją naciskał od środka. Znów, mocniej, jeszcze mocniej. Drzwi zaczęły trząść się jak w transie.
Otwórz!
Wyszeptał głos po drugiej stronie. W tym momencie pobiegłem do kuchni, złapałem nóż i zadzwoniłem po właściciela. Odebrał od razu. Proszę tam nie wchodzić! Krzyknął. To coś chce wyjść! Wrzasnąłem. Nie wolno otwierać garderoby! Powtórzył. Nie wolno! Drzwi w tym momencie przestały się trząść. Cisza, jakby ktoś stał za nimi i słuchał. Tego samego dnia właściciel przyjechał, przyniósł wielki śrubokręt, latarkę i taki wyraz twarzy, jakby wiedział, że robi coś bardzo złego. Ja tego nie powinienem robić, powiedział. Ale jak pan tu zostanie jeszcze jedną noc, to nie ręczę. Zaczął odkręcać zamek. Gdy zdjął ostatnią śrubę, drzwi garderoby otworzyły się powoli, jakby ktoś za nimi delikatnie je pchnął. Oświetliliśmy wnętrze latarką i zobaczyłem coś, co mam przed oczami do dziś. Nie było tam nic, tylko gołe ściany, ale na ścianach był jeden ślad. Długi, ciągły ślad ręki. Wyglądał tak, jakby ktoś przesuwał dłonią po ścianie. Z góry w dół, jakby ktoś wisiał na tej ścianie. A na samym dole, małymi literami, ktoś napisał: 057. Właściciel zamknął drzwi tak szybko, jak się dało. Wyprowadza się pan dziś, powiedział bez wahania. Nie protestowałem. Ostatnia noc w mieszkaniu. Zabrałem rzeczy, ale przed wyjściem rzuciłem ostatnie spojrzenie. I właśnie wtedy usłyszałem to, po raz ostatni. Delikatne pukanie od środka. Takie jak pierwszej nocy. Trzy razy. Puk, puk, puk. A potem nie zdążysz, wyszeptało coś zza drzwi. Wybiegłem. Nie oglądałem się za siebie. Do dziś, kiedy budzę się w nocy, czasem sprawdzam godzinę. I za każdym razem mam nadzieję, że nie będzie 0:57. Bo mam wrażenie, że jeśli kiedyś zobaczę tę godzinę przypadkiem, to dokończy to, co zaczęło. A po więcej takich historii zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał, i zasubskrybujcie z dzwoneczkiem.